Witam serdecznie. Nazywam się Stwora Łukasz, jestem magistrem fizjoterapii. Chciałem zaprezentować metodę Neurac. Ćwiczenia będą nakierunkowane na stabilizację stawu barkowego. Neurac jest metodą terapii opracowaną na początku dwudziestego pierwszego wieku przez norweskich lekarzy i terapeutów w kooperacji ze specjalistami z innych krajów. Oparta jest na doświadczeniach terapeutów pracujących na urządzeniu Redcore oraz na zasadach naukowych. Celem nerwowo-mięśniowej aktywacji jest przywrócenie prawidłowych programów motorycznych, które jest możliwe tylko na drodze intensywnego pobudzania układu nerwowego. Jednym z podstawowych elementów wykorzystanych w metodzie Neurac są ćwiczenia w łańcuchach zamkniętych kinematycznych. Ćwiczenia te są wykorzystywane w celu intensywnej stymulacji układu nerwowego. Obciążenie, jakie należy stosować w tych ćwiczeniach, dopasowuje się na podstawie tak zwanej drabiny progresji. Drabina progresji jest to sposób stopniowego utrudniania danego ćwiczenia. W celu zwiększenia stymulacji układu nerwowego podczas wykonywania ćwiczeń wykorzystuje się wibracje. Kolejnym elementem jest niestabilne podłoże, czyli w ćwiczeniach przedstawionych na prezentacji są to poduszki sensomotoryczne oraz podwieszki. Zastosowanie tego czynnika wpływa na trudność ćwiczenia, a także na wykształcenie u pacjenta właściwej odruchowej aktywacji nerwowo-mięśniowej. Na końcu prezentacji przedstawione są dwa ćwiczenia przedstawiające pacjentkę w całkowitym podwieszeniu z poduszką sensomotoryczną pod głową. Ćwiczenia te mogą być zastosowane u osób z problemami odcinka szyjnego kręgosłupa, najczęściej po tak zwanym urazie biczowym powstałym wskutek wypadku komunikacyjnego.